1061. Otwarto dworzec tymczasowy. Tam to już zamknięte. Definitywnie. Widzimy to jeszcze. No, małe to jest. Stary budynek dworca ogrodzony. Informacja, że dworzec tymczasowy. A tam się przechodzi przez ten skwer do dworca właśnie. Po drugiej stronie ulicy Dworcowej. Tu jeszcze coś przy dachu będą niebawem robić. Górę całą rozebrali tam. Stary budynek dworca definitywnie zamknięty. Kasa już zlikwidowana. Tutaj w tym oknie była po środku. Już kasy nie ma. Budynek całkowicie przejęty przez wykonawcę. Chyba jeszcze posterunek Straży Ochrony Kolei się tam mieści w tym budynku.
To zrobię tutaj. Tutaj będą pewnie odszykowywać ten peron pierwszy. Trzeba będzie to wszystko wyrównać. Tak to wygląda.